Witajcie na moim kanale. Przychodzę do Was z filmikiem plusów i minusów życia we Włoszech. Ja mieszkam we Włoszech już kilkanaście dobrych lat. Mieszkam w Toskanii, a dokładnie we Florencji. Więc przedstawię Wam plusy i minusy życia akurat w tej części Włoch, bo moim zdaniem północ, południe, a centrum Włoch może się bardzo od siebie różnić. Zacznijmy może od minusów. Chcę zacząć od takiego minusa, który jest trochę minusem, ale może być też troszkę plusem. Więc mówię tu o biurokracji. O biurokracji, ponieważ trzeba zawsze wypełniać dużo papierków i trzeba zawsze chodzić parę razy, zanim coś się załatwi. Czas oczekiwania na dokumenty jest zazwyczaj długi, ponieważ Włosi mają zawsze czas. Ale z drugiej strony zazwyczaj jak coś załatwiamy, to możemy być pewni, że ta rzecz zostanie załatwiona. Prędzej czy później, ale zostanie załatwiona. Bo jak to mówią właśnie Włosi, fatta la legge trovato l'inganno. A co to znaczy? To znaczy, że jak wychodzi jakieś nowe prawo, to zawsze znajdzie się ktoś, kto potrafi to prawo jakoś obejść, więc powiedzmy, że nie ma rzeczy niemożliwych. Będziemy na to musieli troszeczkę poczekać, ale zazwyczaj sprawa zakończy się pomyślnie. Podam Wam taki przykład. Skończyłam studia w grudniu 2019 roku, teraz jest maj 2021 rok, a ja jeszcze nie otrzymałam dyplomu, więc nic, poczekam sobie dalej. Drugim minusem jest to, że nie ma sklepów całodobowych. Więc jeśli ktoś jest przyzwyczajony, że u nas w Polsce właśnie sobie idzie o 12 w nocy do jakiegoś supermarketu i kupuje to, co jest mu potrzebne, we Włoszech będzie to trudniejsze. Zazwyczaj sklepy są otwarte od poniedziałku do niedzieli do godziny 21, max do 22. Więc jeśli potrzebujecie czegoś po godzinie 22, no to zazwyczaj tego nie znajdziecie. Chyba że wybierzecie się do takich sklepików obcokrajowców, które są, ale tam zazwyczaj jest bardzo drogo. Trzeci punkt jest powiązany z pierwszym punktem, z tym, że Włosi mają zawsze czas. W sierpniu zazwyczaj nie załatwicie nic. Nie załatwicie nic z tego względu, że Włosi od połowy czerwca zaczynają mówić, że to zrobimy we wrześniu. Zrobimy to we wrześniu, ponieważ w lipcu i w sierpniu są to dwa takie miesiące, gdzie najbardziej Włosi wyjeżdżają nad morze, więc biura przestają pracować. Nie mówię, że całkowicie przestają pracować, ale dużo ludzi właśnie jedzie na wakacje, więc wszystkie te rzeczy są spowolnione. Więc niestety, jeżeli macie jakąś pilną sprawę do zrobienia w sierpniu, no to Pogódźcie się z tym, że załatwicie to dopiero we wrześniu. Następnym punktem jest to, że we Włoszech jest brudno. Niestety, ale we Włoszech jest brudno. Nie mówię tutaj, że latają szczury na każdym jednym zakręcie, ale jednak we Włoszech jest brudniej niż u nas w Polsce. Moim zdaniem ten brud może się troszeczkę różnić od południa, północy i tutaj centrum, ale no niestety na ulicach możecie zobaczyć jakieś śmiecie powyrzucane tak sobie na ulicy. Zapisałam sobie ten punkt, bo zwróciłam na niego uwagę, kiedy pojechałam z moim chłopakiem do Krakowa i on się bardzo zachwycał nad tym, że u nas w Krakowie jest tak czysto. I to jest fakt, właśnie we Włoszech jest brudno. Następnym minusem jest to, że restauracje po południu po prostu zostały zamykane. Więc nie jest to tak jak u nas w Polsce, że jeżeli o godzinie 16 chcę zjeść obiad, to po prostu idę do tej restauracji i go jem. Tu tak to nie działa. Kuchnie zazwyczaj zamykają się o 14:30 i potem zostają otwierane na kolację od godziny 17. Więc jeśli zwiedzacie jakieś miasto lub miasteczko i chcecie coś zjeść, to pamiętajcie o tym, bo jeśli nie, to będziecie musieli zjeść albo jakiegoś kebaba, albo prawdopodobnie traficie do jakiejś restauracji typowo dla turystów, która jest otwarta przez cały dzień. I ostatnim minusem, który chciałam tutaj wspomnieć, to jest to, że Włosi jeżdżą jak wariaci. Tak. Włosi po prostu jeżdżą jak chcą. Nie mówię, że wszyscy, ale większość jeździ jak chce. Nie używają kierunkowskazów, wpychają się na chama. Ja niestety również dostosowałam się po prostu do ich sposobu jeżdżenia, niestety. Ale tak, więc uważajcie. A myślę, że jeszcze gorzej jest z tym, bardziej jedziecie na południe Włoch, to będzie coraz gorzej. I trzeba też powiedzieć o tym, że Włosi parkują na dotyk, tak jak ja to mówię. To znaczy, że możecie zobaczyć, będziecie mogli zobaczyć wielokrotnie to, że Włoch parkuje do tego stopnia, aż poczuje, że dotknie ten samochód z tyłu i wtedy dopiero zaczyna jechać do przodu, żeby zaparkować poprawnie. No ale niestety jest to dosyć normalne i dosyć powszechne tutaj. Przejdźmy teraz do plusów. Moim zdaniem największym plusem mieszkania we Włoszech jest to, że ludzie są bardzo życzliwi. Są uśmiechnięci, są spokojni, są cierpliwi. Nie ma dla nich zazwyczaj sytuacji bez wyjścia. I takie włoskie myślenie to właśnie jest to, że jak jest problem, to jakoś ten problem się rozwiąże.
I moim zdaniem to jest bardzo ważne, bo widzę tą różnicę, na przykład jak jadę do Polski, prawda? Już też mam taki troszeczkę włoski styl, że uśmiecham się do ludzi, no bo to jest tutaj normalne. A czasami jak pójdę do jakiegoś sklepu w Polsce, to wydaje mi się, że na mnie się dziwnie patrzą, no bo przyszła jakaś wariatka do sklepu, która się uśmiecha do ludzi bez powodu i że pewnie, no nie wiem, coś mi się stało, <laughs> czy coś takiego. Więc ich taki sposób bycia ciepły, uśmiechnięty, życzliwy, moim zdaniem pomaga bardzo w życiu. Drugim plusem moim zdaniem jest to, że choć zarobki są mniejsze niż na przykład w Niemczech czy w Anglii, to we Włoszech jest bardzo dużo pomocy dla osób potrzebujących. Jeżeli potrzebujesz pomocy, to zazwyczaj jest ktoś, kto ci zawsze pomoże. Więc to bardzo mi się podoba i moim zdaniem jest to wielkim plusem, że właśnie są takie instytucje, które pomagają ludziom. Trzecim punktem powiązanym właśnie z tym pierwszym punktem, z tym pierwszym plusem jest to, że oni potrafią się po prostu dobrze bawić. W soboty i w niedzielę zazwyczaj możemy spotkać rodziny w restauracjach na obiedzie, którzy jedzą i piją i siedzą tam naprawdę godzinami, bo dla nich po prostu jedzenie i przebywanie w tym towarzystwie to jest taka wielka uczta. I największym plusem mieszkania we Włoszech, moim zdaniem, jest bardzo dobre jedzenie. Pizzę, makarony, lasagne i czego tylko dusza zapragnie, to znajdziecie tu wszystko do wyboru i do koloru, wina, sery i tak dalej, więc nic tylko jeść i się delektować tym pysznym jedzeniem. Chciałam też powiedzieć kilka słów o sieście, bo słyszałam wiele razy ten mit, że wszystkie sklepy zamykają się po obiedzie i otwierają się dopiero gdzieś koło godziny 18. Jest to prawda, ale jest to też fałsz, ponieważ sklepy we Florencji są otwarte cały dzień, najbardziej właśnie te w centrum i supermerkaty. Zamykają się sklepiki takie mniejsze, na przykład tutaj koło mnie, koło domu jest piekarnia, która od godziny 15 do godziny 18 jest zamknięta. Ale nie dzieje się tak z dużymi supermarketami czy sklepami, które znajdują się w centrum. Moim zdaniem siesta jest bardziej praktykowana na południu Włoch, gdzie na pewno temperatura jest wyższa niż tutaj. Choć nie powiem, znam starszych Włochów, którzy po obiedzie po prostu idą odpocząć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Przepraszam Was za to, że może tak, nie wiem, dziwnie mówię, ale stresowałam się troszeczkę. I mam nadzieję, że z każdym kolejnym filmikiem będzie coraz lepiej. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.